No dzień dobry. A właśnie. Przedsionek. Remont idzie, ale ogółem ja nie będę pokazywał teraz. A i będzie wykładzina wymieniona w kuchni. To musiałem tutaj drzwi, bo wcześniej, bo kurtka zimowa, pokażę. sześćset czterdzieści złotych kosztowała. Ja nie nagrywam lajtów, a wy wydzwoniacie, a Amela właśnie wypisuje jakie głupoty, jakaś gówniara. Ona jakieś zabawki robi dla dzieci. Jej praca, ona powiedziała, że chce przyjechać. Znajdź sobie jakiegoś, może do fryzjera pójdę. Muszę zadzwonić. Mi żadna kobieta nie interesuje. Jedna kobieta jest zainteresowana. Jest dużo kobiet, które by chciały, tylko później obrażają te gówniary. Tak właśnie to jest. Tak właśnie chcę wam to powiedzieć. Od razu co były, to wrzuciłem do pralki, niech się pierze. No chłodno jest. Temu mówiłem, wczoraj nagrywałem nawet, że trzeba i kominiarza trzeba.
Chodź.
A co?
Chodź.
To musi się ciebie pytać. Jak ty chcesz, to, to twoja posiadłość, a nie moja. Ja nic nie mam do tego. Właśnie, właśnie.
No tak zostaje.
Kremem.
Tak.
Tak wygląda.
Tak.
Misek nie ma.
A to nie.
Oczy wiatr.
O.
Co?
Wiatr, to tak samo będzie tutaj okno robione, bo nie masz tutaj misek.
No.
Nie mam jak wiesz, założyć, bardziej wilgoć, nie?
O.
Tak zostaje, nie?
I, i tam uciągnie.
Zaraz no ciąg, Krzysiu, no dopiero położyłem, no.
No dobra.
Drzwi ciągnę, ja ciągnę, żeby tak robić nie pan tam.
Zegarek muszę założyć, który dostałem
Dobrze.
Będziesz pan zadowolony?
na urodziny.
No, no jasne. Dobra.
Gdzie Remka?
Powiedziałem, że nie ma czasu, wiesz?
A ja cię ogółem proszę, żebyś po prostu nie nagrywał na mój temat.
Dobra, idź, kurwa.
Ja ciebie nie nagrywam. A przyszedłeś, przywitałeś się. Byli tyle widzowie, a Krzysiek tylko szuka wrażeń. A właśnie byłem u rodziny.
Co mówisz?
Dobra, ja nagrywam. Ja z tobą nie, roz, nie rozmawiam. Ja nie chcę, żeby ciebie było słychać na moim kanale. Byłem w rodziny. Ciekawe, ile by to kosztowało. Trzeba by było z Krzyśkiem porozmawiać. O, Krzysiek, co pomnikarz był tam, gdzie mój ogółem tata leży, żeby wylać. Tu teraz zimno się robi. Wylać i jakąś płytę, ale to trzeba, ja musiałbym, ja rozmawiałem właśnie z wujkiem, z jednym wujkiem i drugim. Powiedzieli, że po prostu o, ze mną rozmawiali, zapraszali mi na ogółem na święta Dzień Zmarłych, żeby odwiedzić nasze ogółem rodzinne groby. To właśnie chciałem powiedzieć. Musiałbym porozmawiać, bo tam y, wujek mój mówił, że tam zarośnięte, a po prostu brat mój rodzony nie zgodził się, żeby mamę y, do mamy tatę pochować. Temu w Karakulach jest pochowany. Tak samo jak Rafała mama. No mama była ogółem spalona. Urna to tak samo za granicą robią. I też sam mówił, też się zastanawia. Mój dwie, dwie godziny pali, a po prostu mama się nie zgadzała, żeby robaki jedli.
To widzicie, no był wczoraj. No i dzwoniłem i rozmawiałem, znaczy dał telefon Krzysztof i rozmawiałem właśnie z nim. To była właśnie też rozmowa i rozmawiałem właśnie z Jackiem, ale Jackiem chcę powiedzieć, że
Tak. I tak.
robi się ogółem werandę, szafę po prostu wsunęli do kuchni, a później nie wiadomo jak to ogółem będzie. A, a to ja nie wiem. Tu remont jest, jak to jechać. Ja nie mam, ja lajtów nie robię. To właśnie nawet z Rafałem rozmawiałem, a mam, wszystko jest pousuwane. Wszystkie hasła, wszystko pousuwane, nikt nic nie wie, ja tylko wiem. I nikt nie będzie wiedział, ponieważ ktoś to śledził. Ja wiem, kto to śledził. Ja na ten temat się nie będę wypowiadał. Chciał, no sam powiedział, o słyszał, on nie zabrał, nie przywłaszczył pięć tysięcy. Ja pięć tysięcy wziąłem z banku, ponieważ tam trzy dni hotel w Warszawie, jedzenie, nie jedzenie, wszystko kosztuje i po prostu jak znalazł Paweł koło Warszawy osiemdziesiąt kilometrów, tam gdzie ogółem były moje ogółem zaręczyny, to pierścionek poszedł, wiadomo gdzie, w błoto, jak to się mówi. I tak to wam chcę powiedzieć. Robiłem lajty, chyba trzy lajty, całe te miało być, miało być, że z Wrocławia Asia taki miała kanał Roxa. No to, to była, koszulkę kupiła jeszcze dziś mam. No i chcę właśnie to wam powiedzieć. A też pozdrawiam Tych Polaków, którzy, o, którzy oni są już ogółem za granicą, tylko przyjeżdżali, przyjeżdżają też do Polski, to też zapraszali mnie na święta, czy a mówi, miał Jaguara miał z dwutysięcznego i ogółem miał wypadek i skasował go, a teraz musi, a ze swoją dziewczyną pracują, teraz w pracy są, w zakładzie pracują, nie pamiętam jaki ten nazywa się ten zakład. Robią błotniki do samochodów, do luksusowych. Marka luksusowa, ja tylko nie pamiętam. To serdecznie też gorąco ich pozdrawiam. On też właśnie ma na imię Wojtek. I właśnie też mówił, o, a właśnie widziałem, dziewczyna była po prostu bardzo smutna i płakała. Ja musiałem, jak rozmawiałem, to po prostu to Wojtek powiedział, weź, popatrz się. I po prostu ja mówiłem, żeby ona się bardzo zmartwiła się tym, że tak się ogółem dzieje. Ale ogółem trochę porozmawiała, no i z Wojtkiem rozmawiałem i po prostu uśmiechnęła się. To Wojtka dziewczyna, ona powiedziała, że chciałaby mnie zaprosić. Nawet rozmawiałem, bo oni teraz pracują w Niemczech, a ta ogółem kobieta tyle lat i za granicą ma w Hiszpanii. To mówi, a mówi, a to masz paszport, to byś po prostu przeleciał.
Na święta. On mówi, a jak nie, to po prostu ja mogę zadzwonić. Wojtek właśnie tak powiedział, ja mogę zadzwonić do kierowcy busa, żeby przyjechał tutaj i ogółem zabrał mnie na weekend, bo oni pracują na weekend, żebyś ogółem odpoczął, ale ogółem ja takiego czegoś, bo ogółem nie ma takiego czegoś. Ja nie mogę wychodzić, ja nic nie mogę robić, ja tu się czuję jak w więzieniu. Tak właśnie wam to chcę powiedzieć. O, Kamila też. A dzisiaj chyba będzie w Białymstoku, bo była urodziny dziś pod niemiecką granicą. No, też słyszałem siostrę. O, już siostra ma córeczkę trzy lata. Też pilnuje. No, chyba. A siostra ma męża, też męża. Pozdrawiam, czy, czy to mąż, czy to, ogółem, jak to się mówi, facet. Też słyszał, bo słyszałem właśnie rozmowę. Mamę też pozdrawiam Kamili, bo mnie też... Ale ogółem to, co ogółem było, to nie była ogółem moja wina, że tak się odnosiłem do ciebie. Ja nie chcę się z tobą kłócić. Lepiej jak się kłócić, lepiej porozmawiać, godzić się, o co w tym wszystkim chodziło, a nie po prostu nie ma po co walczyć, złościć się. Lepiej z ludźmi rozmawiać. Właśnie ten Wojtek, no też w pracy jest ze swoją kobietą. Pracują, na pewno będą, po pracy będą na pewno oglądać. Temu y, powiedział, że jak my będziemy w pracy, żebyś po prostu nie dzwonił, to po prostu ja dotrzymuję jakiegoś słowa, a nie po prostu w jakiś sposób kogoś dręczyć. Tak jak niektórzy, tak jak ta Amela, czy jak. Ona pokazała zdjęcie, ona powie, ona, ja wam powiem, ona powie, teraz tak obraża, Możesz mi jaja lizać, dupę pocałować, całe te, co nie wiadomo, czy to jest Amela, a to może jest ten chłop z jajami i z cipą. To może tak być. Jak tak oni tak traktują mnie. A chcę też wam powiedzieć, że pewne osoby, chyba cztery osoby, już całkiem usunąłem numery, żeby oni do mnie nie wydzwaniali. A teraz też wydzwaniali, to na razie poblokowałem, żebyście ogółem, ponieważ ja nie jestem dla was jakimś złym człowiekiem. Dokuczacie, to ogółem słyszałem, była przerwa w szkole i na korytarzu, czy co, było słychać i po prostu, a jedna i druga osoba, a ja jestem w pracy. No uczysz się w szkole, a później na przerwach wychodzicie na korytarze i po prostu wydzwaniacie do, na przykład do mnie, czy do Krzysztofa, czy do kogoś innego, żeby się pośmiać, żeby te, ten człowiek ogółem denerwował się, smucił się, ale to takiego czegoś nie było. To taki właśnie, no, szesnaście minut film. Lubicie niektórzy mnie oglądać. A to, że tak powiedziałem, ale ogółem wam powie, wam powiem, która będzie pierwsza kobieta, to będzie lepsza. A jak już będę przy niej, to po prostu powiem, przepraszam bardzo, mam kobietę, która po prostu będzie ze mną, będę ją szanował, a inna żadna kobieta nie będzie mnie interesowała. To jest właśnie moje marzenie. Takie, czy się spełni, to się okaże, jak to się mówi. I na ten temat to właśnie chciałem wam powiedzieć. No, Właśnie ta osoba to kuchnię, co ogółem dałem tysiąc dwieście złotych na tą kuchnię, zrobił właśnie i po prostu, a bardzo dużo ogółem wykłada pieniądze, znaczy pieniądze. Krzysiek ma swój kanał, tylko po prostu ktoś ten kanał pilnuje, on nie zarabia, on to co on zarabia, znaczy ogółem zarabia Krzysiek, to też jakieś pieniądze tam pobiera, ale ogółem te pieniądze wszystko idzie na remont, ponieważ sama opieka społeczna, jak była ostatnio, patrzyła się całe te wszystko, sama powiedziała, no powolutku, powolutku trzeba właśnie robić, żeby to dom odświeżyć, żeby to było inaczej, a nie było tak jak kiedyś. Też ta opieka po prostu nie była za bardzo zadowolona, ale to dla opieki mogę powiedzieć, że to są bardzo duże koszta. I, i Bartek, i Bartek był y, z opieki, z młodą pracownicą. Jeszcze deszcz padał cały czas, musiała kaptur. To ja wyszedłem na, na schody, jak te, jak się mogłem, ona kaptur co zaczął lać, mówi, mówi, to lepiej już idźcie, żeby ta kobieta nie mokła, żeby nie, zachor- nie zachorowała, bo ponieważ teraz jest już jesień, a dwa dni lało, prawie trzy. Dzisiaj to nie leje, ale już jest coraz chłodniej. I to właśnie wam chcę przekazać, tą wiadomość. Taką. Ta wiadomość jest prawdziwa, a nie zmyślona. I na ten temat to właśnie chciałem wam powiedzieć. Miłego dnia wam wszystkim życzę, ale ogółem niech jedna, druga, trzecia, czwarta, dziesiąta osoba niech się zastanowi, Dlaczego w taki sposób traktujecie nas? Ponieważ w jakiś młoda osoba musi do szkoły chodzić. Od rodziny, od mamy, taty, od dziadków. Dostają jakieś pieniądze, święta, nie święta, różne rzeczy. Ale po prostu jak będziesz dorosłą osobą i coś w jakimś celu pójdziesz, będziesz się starał i po prostu będzie ci to wychodziło. Ja jestem z tego zadowolony, co ja robię. Może nieraz niewesołe są te filmy, ale ogółem to doprowadzają niektórzy ludzie. No i kończę tą wypowiedź dla Was. Miłego dnia.